W mieście W w galerii M obrazy wystawia artysta P, a o jego sztuce pisze w gazecie W krytyczka J. I od razu zadaje pytanie, dlaczego jego twórczość jest dziś właściwie nieznana. Odpowiedzi udzielają same obrazy. Powstały metodą znaną <laughs> malarzom pokojowym. Artysta nurza sznurek w farbie, przytyka do płótna, naciąga i powstają takie brzdęgi, takie brzdęg. Na białym podłożu widnieją więc krzyżujące się ze sobą przypadkowo niebieskie kreski. Ale dla urozmaicenia obrazy mają różną wielkość. Krytyczka pisze, że artysta stawia pytanie, czym jest linia? I pokazuje, że problemy sztuki nie są tylko własnością artystów. Zawierają się w każdym rysunku, nieważne kto go robi. Może to być malarz pokojowy. Ha! Tylko jakby malarz pokojowy pacnął takie przypadkowe brzdęgi na ścianie, to byś go wyrzucił. No co innego malarz z dyplomem. Jego możesz zawiesić na ścianie. Kupujesz obraz, zapraszasz kolegów, otwieracie, nie? I zastanawiacie się, czym jest linia. Który nie zgadnie, leci po następną flaszkę. Podrywasz dziewczynę. Jest taki obraz, mówisz. Przyprowadzasz, pokazujesz, mówisz, czym jest linia i spieprzasz do łazienki, zamykasz się i czekasz, aż jej się znudzi kopanie w drzwi i pójdzie. Takie obrazy z dziedziny brzdryngartu mogą przynieść niezły dochód. Przecież jak artysta się spręży, to nadziabie tym sznurkiem z pięćdziesiąt dziennie. A jak już zarobi, to se ludzi najmniej będą za niego ciachać i masowo może sprzedawać, ja wiem, w Tesco, w komplecie po trzy sztuki. A jak mu się znudzi strzelanie ze sznura, jak już się nabrzdyngoli, to może przerzucić się na koła i odbijać na płótnie obramowanie wiader. I krytyczka się będzie wtedy zastanawiać, czym jest koło. No, byleby mieć dyplom akademii. Wtedy nieważne, co robisz, ważne, żeby z nadęciem o tym napisać. Zdolny pędzel i zdolne pióro zdobędą każdą galerię.